Witajcie ziomeczki w nowej serii Minecrafta. Wyspy, tak, witajcie. Czemu mam skina Zillera? Już wam to nie, chociaż nie, to będzie tajemnica. Powiem wam to pod koniec odcinka. I teraz zaczynajmy. Dobra, więc tak. Najpierw zacznijmy od zaczęcia drzewa. Yy, Okej. Znowu się to um, zobaczę, czy, czy działają. Bo by się przydały chwila. Nie działają. No, więc ścinamy drzewko. I dzisiaj plan jest taki tego odcinka, że no w sumie ta seria chyba się będzie nazywać Słoiki. Czemu? Bo chociaż słoiki. Um, wiecie co? Słoiki, no. Czemu? Bo w sumie jesteśmy w tym słoiku. O, co powiem. Yy, <laughs> Okej. No i tak chyba będzie się nazywa seria. Może dzisiaj chciałem z moim bratem nagrywać, ale o, jeszcze przypomnę jedno. Powiem coś. Um, czemu nie ma serii tej poprzedniej, co dopiero zaczynałem? No, nie ma już tego, tego. Ale będzie za kilka dni. Ojej. Um, tak powiem. No bo znowu on się wkurzył, bla bla bla, bo jemu coś tam, coś tam jeszcze. O, jeszcze przypominam. Proszę, zostawcie łapkę w górę dla mnie. Bardzo was proszę. Proszę was. Jakie nieważne. Zróbmy to, co chciałam. Yy, co chciałam w ogóle? Halo, pomocy, przerwa. Dobra, jestem te reklamy atakują. Znaczy nie reklamy. Wiecie co? Ja zrobię przerwę. Aż się zrobicie nie chociaż. Czy ja chcę wam pokazać coś? No, chyba nie. Tak, jak zrobi się dzień, to uwaga, uwaga. Pójdźcie na wyspę. A najpierw musimy się przygotować. I to. Czym ty jesteś?
Dragon Head. Skąd ty się wziąłeś tu? A ciebie tak postawię. Kurde, jak to źle wygląda. Ojej. Ojej. Czy na jaką wyspę chciałbym najpierw? Um, tutaj zrobię to, więc chyba tam pójdę. A tam co tam jest w ogóle? To jest dżungla chyba. No jak będę tak dychać lub nosem, no, um, to przepraszam, bo ja mam katar. Nie mogę się go pozbyć. Mm, no. Wiecie co? Robię przerwę. Już będzie dzień. Słuchajcie, jest tam. Zrobiłem. <laughs> Cheaty działają jednak. A zobaczcie, no, jabłuszko mamy. I tak, teraz się wybierzemy. Tam, gdzie chcemy. Jej. Tu, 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 tu. Nie wiem, kto chce w ogóle oglądać, jak ja ścinam drewno. No, przecież jest chyba naj, naj, najlepsza rzecz w tym odcinku. Mateusz ścina drewno. Ja nie mogę. Jeszcze muszę swoje konto założyć. Ja! Nie chce mi się. A ciebie? <gasps> Aleluja! Mówił mi ktoś, że ja się źle czuję. Nie. Wiem. <laughs> Ja nie mogę. O nie, co ja zrobiłem? Tu, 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 tu. T N T, T N T to. Oh my goodness. Oczywiście będzie też yy, kilka dni chyba. Nie, tak tam nie. Um, z modów. Na pewno będą mody. Um, na telefonie. Tak, mod na telefonie. Kto chce oglądać? Nikt. Ale że to... Ojej! Czym ty jesteś? Wiecie co? Tylko tu podejść. Tylko spróbuj tu podejść. Zabiję cię i dostanę zbrojkę. Oczywiście nie będę oszukiwać. Widzicie, co tu się stało? No daj, daj zbroję. I co? Nic nie dostałem? No dzięki bardzo. O.
No ja. Ej, ładnie tu. Co ja? Jest pięknie. No, teraz tylko wam pokażę, co tu się znajduje. Oczywiście um, um, link do tej mapki niestety jutro wam zdradzę. No i będziemy kończyć. O, właśnie, przypomniałem się. Um, też mam powiedzieć, czemu mam skin dealera. Um, no, grałem na multiplayerze i um, z moim kolegą i no, znaczy, tak, myślę, że ja to dealer. Muszę to powiedzieć. No. I właśnie tym sposobem kończymy ten odcinek. Więc trzymajcie się. Pa!